Piotr Topuliński, dzień dobry. To szósty Kongres Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości. W naszym studiu kolejny gość, Piotr Krygiel, prezes zarządu Fundacji GPW. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Zaglądamy na giełdę dziś, by rozmawiać o możliwościach, jakie ona daje, by także mówić o pewnych ryzykach, których chyba się uczymy i gdy wchodzimy na giełdę, to musimy mieć tego świadomość, że możemy trochę zyskać, a i trochę stracić. I tutaj o takich świadomościach już inwestowania, o naszej wiedzy rozmawialiśmy kilkanaście minut temu. Tym razem zapytam o to, gdzie się giełdy uczyć, jak to robić? Szkoła to chyba nie zawsze to miejsce, w którym dowiemy się wszystkiego na temat tajników wiedzy, która też, mam wrażenie, i tutaj może nawias, wydaje się takim bardzo odległym miejscem dla ludzi, którzy chcieliby zainwestować swoje pieniądze.
Giełdy najlepiej jest się uczyć w praktyce, ale oczywiście też w bezpiecznych warunkach i temu służy szereg narzędzi edukacyjnych, które właśnie między innymi Fundacja GPW oferuje. Szkoła, jak pan wspomniał, jest dobrym miejscem, żeby zaczynać. Są liczne programy, projekty wspierające zarówno uczniów i nauczycieli, zaraz o nich powiem. Jest też narzędzie prowadzone już przez samą giełdę takiej symulacji gry giełdowej, czyli GPW Trader, demo, które umożliwia każdemu zalogowanie się, założenie rachunku i w takich warunkach zbliżonych do naturalnych uczenia się, inwestowania i poznawania tych tajników, mechanizmów. I do tego też zachęcam zainteresowanych. To jest dostępne dla każdego. Natomiast jeśli chodzi o edukację właśnie najmłodszych, ponieważ trzeba już, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci, jest tutaj szereg narzędzi wykorzystywanych, z których chyba najbardziej takim imponującym, jeśli chodzi o zasięg, jest szkolna internetowa gra giełdowa, przeznaczona dla uczniów szkół ponadpodstawowych i siódmych, ósmych klas szkół podstawowych, gdzie pod opieką nauczycieli uczniowie mogą poznawać także poprzez dostęp do tej platformy GPW Trader, tej symulacji giełdowej, mogą poznawać mechanizmy giełdy. Skala jest duża, ponieważ to już jest 19. edycja w tym roku szkolnej internetowej gry giełdowej. Uczestniczy w niej w tym roku około już 18 tysięcy uczniów. Tak, pod opieką 1500 blisko nauczycieli, z blisko 700 szkół w całej Polsce. Do wygrania są atrakcyjne nagrody. Pula nagród obejmuje 80 tysięcy złotych. One są podzielone na różnych etapach. Te nagrody przypadają dla zwycięzców poszczególnych etapów, oczywiście do podziału. I w bezpiecznych warunkach umożliwia poznawanie giełdy. Ona dzieli się, ten projekt dzieli się właśnie na wirtualne inwestowanie środków w instrumenty notowane na giełdzie, czyli akcje, czyli ETF-y, kontrakty terminowe i na część edukacyjną, taką platformę edukacyjną, gdzie są udostępniane różne kursy e-learningowe, baza wiedzy. Tutaj uczniowie mogą korzystać z tego, zdobywać tutaj punkty, zdobywać kolejne, odblokowywać sobie kolejne etapy, poznawać filmy, materiały edukacyjne, a w tej drugiej części już dotyczącej właśnie inwestowania środków, no to te wirtualne środki w prawdziwe, przy wykorzystaniu prawdziwych kursów giełdowych mogą budować swój portfel inwestycyjny i rywalizować o to, kto w największym stopniu pomnoży te wirtualne środki.
To trochę też zazdroszczę młodzieży, bo sam jako dorosły już klient, to wydaje mi się, mogę tylko już w praktyce sprawdzać swoją wiedzę lub przygotowanie. Też nawiasem mówiąc, zanim wejdzie się na giełdę, to też wypełnia się test. Można sprawdzić jakieś źródła wiedzy, też nie robi się tego w ciemno, ale tutaj mamy niby grę z nazwę, ale to jest na poważnie sprawa, którą wykorzystać można później w życiu i tej prawdziwej giełdowej grze.
Tak. I też podobnym instrumentem przeznaczonym dla studentów jest Index Investment Challenge. Również trwa, być może zainteresuje to potencjalnych chętnych, trwa cały czas nabór do tego programu do końca miesiąca. Niezależnie od profilu uczelni, niezależnie od kierunków studiów, zachęcamy studentów, mężczyzn, kobiety również zachęcamy, żeby spróbowały swoich sił właśnie w takich bezpiecznych warunkach, jak przebiega, jak wygląda inwestowanie na giełdzie. Ale dobrą wiadomością, myślę, bo pan redaktor powiedział, że zazdrości tym uczniom, rzeczywiście to są fajne narzędzia, ale dobrą wiadomością jest to, że Fundacja Giełdy prowadzi też kursy dostępne dla wszystkich zainteresowanych. To są szkoły giełdowe. One są płatne, natomiast one są bardzo, myślę, takich konkurencyjnych. Jest to realizacja misji fundacji, ale te koszta nie są duże, bo to jest około 500 zł za 14 godzin z wybitnymi specjalistami. Fundacja współpracuje z kilkunastoma ośrodkami akademickimi w Polsce i te kursy też uczą na różnym poziomie, od właśnie podstawowego do takiego już średnio i bardziej zaawansowanego, uczą mechanizmów giełdy. Więc te kursy giełdowe są czymś, co na pewno polecam osobom zainteresowanym podniesieniem swoich umiejętności, sprawdzeniem się, czy też po prostu dowiedzeniem się, jak postawić pierwsze kroki w tej materii. Szereg takich działań też jest prowadzonych po prostu przybliżających w ogóle materię giełdową uczniom i wszystkim obywatelom. Prowadzone są wizyty edukacyjne w giełdzie papierów wartościowych. Wycieczki szkolne przyjeżdżają z całej Polski, obejmują taką lekcję. Można zobaczyć salę notowań, zobaczyć tą słynną rzeźbę byka giełdowego, zobaczyć wystawę. To się cieszy też sporą popularnością. Gry planszowe, które uczą postaw przedsiębiorczości. Więc wiele takich działań związanych właśnie z edukacją ogólno też rozumianą finansową, ale też z przybliżaniem giełdy i odczarowywaniem, pokazywaniem, że jest to narzędzie, jest to instrument, który może być zrozumiany przez każdego, jeżeli odpowiednio do tego podejdzie.
I wydaje mi się, że taka wycieczka, zobaczenie na własne oczy tego, jak wygląda warszawski parkiet, skłoni niektórych do działania, do wykorzystania tej szansy, jaką jest choćby obecność na giełdzie. Na koniec jeszcze zapytam, mówimy o grach, o kursach i wspomnieliśmy osoby, które wiedzę mają i tą wiedzą się dzielą. Badania też pokazują, że chętnie czytamy o giełdzie, o inwestowaniu w internecie, na blogach. To na koniec pytanie, do kogo zgłaszać się po taką wiedzę? Właśnie do blogerów, do osób, które w praktyce inwestują, do profesorów na uczelniach już wspomnianych, a może pytać powinniśmy swoich znajomych, bo być może inwestują.
Ja myślę, że odpowiedź na to pytanie byłaby wielowątkowa, ponieważ to zawsze też zależy od tego, jakiej konkretnie odpowiedzi szukamy. Na pewno trzeba szukać bezpiecznej wiedzy. Internet jest świetnym źródłem, jest wielu blogerów, natomiast też trzeba zawsze pamiętać o tym, że żeby weryfikować informacje i korzystać tylko ze sprawdzonych źródeł. Na pewno też sama giełda, jej jakiś portal, wideokomentarze, można śledzić też stronę Fundacji Giełdy, szukając czy to właśnie inspiracji, czy to jakichś wiarygodnych informacji, sprawdzone źródła internetowe, znajomi też, ale to oczywiście zawsze należy weryfikować te informacje, ponieważ no, finanse są tutaj taką twardą dziedziną, gdzie jednak ważne jest, by operować sprawdzonymi, bazować na faktach.
I wydaje mi się, że na koniec naszej rozmowy warto się uczyć od najmłodszych lat. Stąd też taka trochę gamingowa gra i skłanianie i uczniów, tych nieco młodszych i nieco starszych, do kształtowania w sobie pewnych takich postaw przedsiębiorczych.
Tak jest, no to jest ta grywalizacja, która właśnie pozwala uczyć się poprzez zabawę i poprzez rywalizowanie z kolegami, koleżankami. W ten sposób najlepiej się zapamiętuje i buduje to, wyposaża to człowieka, który wkracza później w dorosłość, w dobre nawyki i w taką też no, podstawową, a czasami już ponadpodstawową wiedzę o dość jednak skomplikowanym świecie, w którym żyjemy, jeżeli brać pod uwagę właśnie mechanizmy, instrumenty finansowe, które nas otaczają dzisiaj.
Wiemy więcej, również dzięki Waszej działalności. Piotr Krygiel, prezes zarządu Fundacji GPW. Dziękuję za to spotkanie i do zobaczenia na giełdzie, również tej szkolnej, również tej internetowej, by nie powiedzieć w wersji demo, ale równie prawdziwej i wartej przetestowania.
Dziękuję bardzo, zapraszamy.